Pomyśl, iż właśnie jesteś na rozmowie kwalifikacyjnej, na której chcesz jak najlepiej zaprezentować się pracodawcy. Tutaj nie musisz się jednak denerwować. Wizytówkę po nagraniu możesz oglądnąć. Jeśli nie jesteś z niej zadowolony, nagraj ją jeszcze raz, aż będziesz. Dopiero wtedy prześlij ją do weryfikacji, decydując się jeszcze na umieszczenie jej bądź na platformie internetowej pośrednictwa pracy Arbeit.ch, bądź również na kanale JobHydePark na YouTubie. Pamiętaj jednak o następujących punktach. Pamiętaj o odpowiednim wyglądzie i miejscu. Zastanów się nad treścią Twojej wizytówki. Jako ściągi użyj swojego CV. Odpowiedz na przygotowane przez nas pytania. Pamiętaj, że na nagranie swojej wizytówki masz maksymalnie 2 minuty. Nie podawaj danych osobowych i kontaktowych. Zaprezentuj się w języku niemieckim. Pozostało mi zaprosić Cię do rozpoczęcia poszukiwania pracy w nowej, atrakcyjniejszej i z pewnością skuteczniejszej formie. Powodzenia!